Cześć, witajcie w drugim odcinku mojego podcastu. Tym razem jest ze mną Piotr, będzie prowadzony takiego i w formie wywiadu.
Cześć, witam zza kamery.
Cześć.
No dobrze, Norbercie, ja mam takie pytanie do ciebie. Co myśli osoba wiedząca, że musi od zaraz przestać pić, ze świadomością, że nie napije się za rok, za pięć lat czy za dziesięć, tylko już nigdy w życiu?
Mhm. Co myśli? E, fu, musiałbym sobie przypomnieć, to już osiem lat temu było, ale na pewno nie, na pewno nie sądziłem, że na początku, że nie będę musiał pić te osiem lat, czy znaczy osiem, że nie będę pił do końca życia, więc liczyłem na to, że da się nie pić powiedzmy pół roku, rok i później wrócę do tego spokojnie, że będę mógł się da- dalej pić, że to jest tak jakby, no, że to jest uleczalne w sensie, że, że to, że to nie, nie, znaczy nie wiedziałem jeszcze, że to jest choroba i ta choroba jest nieuleczalna, czyli ona zawsze postępuje do przodu. Nie ma znaczenia, jak przestaniemy, to nie jest tak, że rok nie pijemy i nagle sobie później możemy pić, zacząć z powrotem i uważamy, że będzie wszystko w porządku, nie będzie w porządku. Więc ja sobie tak myślałem na początku, nie wiedziałem tego. I jak zacząłem sobie tego, to dotarło do mnie, powiedział, byłem na, u psychologa i mi to psycholog powiedział, jak to do mnie dotarło, no to pamiętam, że ja mu powiedziałem, <laughs> że ja mu powiedziałem, że się do dupy nadaje, że się do niczego nie nadaje, <laughs> że, że, że porównałem ją, pamiętam, do dermatologa, że tak jak dermatolog, że się nie zna jak dermatolog, to znaczy jeśli ktoś ma łuszczycę i dermatolog mówi, że nie wiadomo skąd to jest, po prostu jest to taki, taki urok, no na, po prostu na, nagle występuje, no i tego nie można tak naprawdę do końca wyleczyć, można oczywiście maściami zaleczyć, to tak samo mówię, psycholog dokładnie mi to samo powiedziała, więc mówię, jesteście jak dermatolog, do dupy się nadajecie. No i ona się tak wtedy dziwnie uśmiechała pod nosem, taki, taki lekki uśmieszek widziałem, więc później, jeszcze wtedy nie wiedziałem, ale później już zobaczyłem, że to nie, nie pierwszą osobą na pewno byłem, której tak powiedziała. Natomiast co później sobie pomyślałem? No to pierwsze to to, że, że to ja obwiniałem kogoś, że, czyli, czyli ją, że ja nie będę mógł pić, to znaczy, że to nie jest moja wina, tylko że ona nie potrafi mnie wyleczyć. Później, później przyszły te takie momenty, w którym kurczę, to będzie ciężko tak wytrzymać, bo to całe życie trzeba by zmienić. Jak to? Ja sobie nie będę już pił, czyli moje życie już w ogóle taki będzie taki żal po stracie, że no jak? No to, to jest w ogóle takie dla mnie do odstresowywania się i ten alkohol, że, że ja tylko piję tak, bo ja nie muszę pić tak naprawdę, tylko piję z przyjemności, to po pierwsze nie będę miał tej przyjemności, żebym się mógł napić, bo ja piłem whisky i, i piwo, ale oczywiście te piwo preferowałem, więc mm, pomyślałem, że do końca życia nie będę mógł się napić piwa, to jak? To, to, to ja mam rezygnować z przyjemności, no przecież ja lubię, ja uwielbiam piwo i ja nie muszę go pić, bo to nie chodzi o alkohol, tylko chodzi o ten smak. Więc to była taka pierwsza myśl. To była taka iluzja oczywiście, że, że, że nas odstresowuje i tak dalej, i tak dalej. Więc no to tego się najbardziej obawiałem.
I, ale to do mnie jeszcze tak nie docierało, bo ja cały czas sobie nie wyobrażałem, że, że ja przestanę pić. Czyli ja poszedłem na terapię, bo tak naprawdę żona mnie do tego zmusiła i cała sytuacja mnie do tego zmusiła. Oczywiście uważałem, że nie mam problemów, jak większość, jak wszyscy. Zresztą ze znajomymi jak rozmawiałem, to oni też twierdzili, że ja nie mam żadnych problemów, no bo piję jak każdy Polak, czyli jak jest impreza, to piję albo na wakacjach, a jak nie ma, no to nie piję. Więc myślę, że te bardzo dużo takich miałem myśli, ale to taki chyba niepokój, e, niepokój, obawa, co będzie, co będzie, jak nie wytrzymam, albo czy ja w ogóle wytrzymam, bo na początku nie zdawałem, nie, nie wyobrażałem sobie życia bez alkoholu, czyli ciężko było mi uwierzyć w to, że ja mogę przestać pić. To było najtrudniejsze chyba. I to takie kłębiące się myśli miałem, no, że, że, że ja nie wytrzymam, czyli nie będę mógł się odstresować, nie będę mógł robić tego, to co lubię, czyli pić tego alkoholu, tego smaku piwa czuć i tak dalej. No i że czy ja wytrzymam na pewno. No bo jeśli podejmuję takie wyzwanie i powiem komuś, że obiecam, powiedzmy, no to ja nie mogę nie dotrzymać tego słowa. No i to było chyba takie najtrudniejsze, takie, takie, takie myśli, czyli ta niepewność, ta, ten strach chyba przed tym, że nie wytrzymam, no i, no i to, to, to było takie podstawowe.
Bo mi się wydaje, że to jest właśnie takim największym wyzwaniem, właśnie to, że co innego sobie powiedzieć najbliższe dziesięć lat nie wypiję alkoholu. I to jest pewnego rodzaju wyzwanie, które jesteś w stanie jakoś liczyć. Na zasadzie, dobra, zostało mi jeszcze siedem lat, pięć lat, trzy, jest to jakby takie mierzalne. Jeżeli mówisz, że nigdy, no to tak jakbym, ja nie jestem uzależniony od alkoholu, ale na przykład jakbym miał sobie powiedzieć, że ktoś, właśnie ktoś by powiedział mi, że ja już nigdy nie mogę zjeść niczego słodkiego na przykład.
Mhm.
Jakby czasami naturalne jest, że po prostu mam na to ochotę.
Mhm.
I wydaje mi się to właśnie niesamowite, że, że jak, jak właśnie w tym wytrwać, właśnie te myśli, że, że już nigdy w życiu, że jakby coś, co nas tym bardziej otacza, coś, co widzimy, bo jakby jak przestajesz pić, no to jakby rozumiem, że to nie znika.
Tak.
Nagle nie ma tego w sklepach, do których chodzisz, jakby to cię dalej otacza, widzisz to na filmach, jak ze znajomymi gdzieś jesteś, prawdopodobnie też gdzieś ktoś przy tobie konsumował przez ten okres czasu alkohol.
Mhm. Dużo tego było na początku. Mhm.
No właśnie i to jest takie chyba największe wyzwanie, bo co innego jakby nagle znaleźć się w pomieszczeniu, w którym już jakby tego nie ma, w ogóle świat, że to znika, ale to jest otacza, otacza cię to cały czas i właśnie to mnie też zastanawia, jak reagowałeś na początku, gdzie, że widziałeś, to cię otaczało i co wtedy, jakie miałeś odczucia, uczucia, czy unikałeś wzrokiem tego na półkach w sklepie, jak taki człowiek się zachowuje?
Mhm.
No właśnie, i tu teraz jest, czy ktoś idzie na terapię, czy nie idzie na terapię, albo idzie powiedzmy, hmm, nie wiem, do A A i się uczy po prostu podstawowych rzeczy, które, które się robi, a, a których nie wolno robić, na przykład kiedy, kiedy postanawiamy nie pić, żyjemy w abstynencji i tak dalej. Jeśli chodzi o sam alkohol, czy nie ma to znaczenia, czy to będzie alkohol, papierosy, narkotyki, to w tym nie, nie ma takiego, znaczy jest, bym powiedział, że nie ma takiego problemu, jak niektórzy mają na przykład przy kompulsywnym jedzeniu, bo weź w ogóle nie jedz. Alkohol jest prosty, nie, nie pijesz, koniec. Nie palisz, koniec. Nie bierzesz heroiny, nie wiem, nie ćpasz, nie, nie, nie jarasz e, trawy, po prostu przerywasz to, bo to jest, to jest związane z abstynencją, całkowity zakaz. Gorzej mają ci, co na przykład jedzą kompulsywnie, no bo weź nie jedz teraz w ogóle, nie? No to, to ja myślałem, że to jest bardziej, bym powiedział, że jest trudniejsze. Natomiast poznajesz właśnie, dlatego uważam, że powinno się iść na terapię, bo się poznaje pewne takie mechanizmy zachowań swoich, bo wszyscy podobnie się zachowujemy przy tych nałogach. No i czego nie wolno robić, więc ta, tak, dokładnie, czyli pierwszą zasadą jest taką, że załóżmy wracałem do domu, to nie jechałem tą samą drogą, nie wracałem tą samą drogą. Czyli chodzi mi o to, że ten sklep, który zawsze mijałem i tam się zatrzymywałem, kupowałem tam papierosy i alkohol, no to żeby, to, to tą drogę zmieniałem. Czyli jechałem kilometr dalej, ale objeżdżałem ten samochodem, żeby nie zatrzymać się w tym sklepie, to po pierwsze. Po drugie, nie robiłem w tym sklepie już zakupów więcej, żeby mi nie, nie miał tych, tego, tego przypominania, tego właściwie tego nawyku, że wchodzę, bo wtedy ciężko jest wytrzymać. Więc zmieniłem sklep. Do drugiego sklepu jak wchodziłem, to oczywiście tam, gdzie był alkohol, głowę odwracałem. Czyli nie było tej, tego patrzenia na ten alkohol. Myśli jak przychodzą, o jakbym się napił, no to je od razu odrzucałem, dobra, nie myślę o tym, w ogóle nie myślę o tym i cały czas to było, to mi przyświecało, nie myślę o tym. Oczywiście zasada, że dzisiaj nie piję, dzisiaj nie piję, dzisiaj nie piję, to, to taka, taka główna zasada, że, że dzisiaj po prostu nie piję. Jak miałem trudniejszą chwilę, że nie mogłem wytrzymać, no to, że, że już zaraz, żebym pojechał czy coś, że, że, że chcę się napić, no to nie piję jeszcze piętnaście minut, dobra, poczekajmy piętnaście minut, poczekajmy piętnaście minut i tak w kółko. No to to były takie, to są zasady. Aha, i jeszcze oczywiście kolejne, czyli w domu nie ma żadnego alkoholu, żadnych kieliszków, żadnych szklaneczek, w których piłem whisky, nie whisky, kwadratowe szklaneczki takie, które piłem, wszystko wylatuje. Nawet do tego stopnia, że jak piłem kole, to nie piłem coli, no w sensie z, z whisky jak piłem kole, no to, to, to przestałem kupować kole całkowicie. Ja i tak coli ogólnie nie piłem, tylko piłem przy, przy alkoholu, ale po prostu, żeby mnie nie było tych wyzwalaczy, tych przypominajek, tak.
Czyli kojarzyło ci się to już automatycznie z alkoholem, ta Coca-Cola po prostu.
Tak. Tak. No i ją trzeba było wyeliminować, więc jej też nie było. Pytałeś też, czy miałem, jak się zapatrywałem, jak inni pili. No więc ja byłem taki okres, miałem w pracy, że miałem dużo zajmowałem stanowisko kierownicze, miałem dużo takich, dużo spotkań. Załóżmy, że raz na dwa miesiące miałem, ktoś awansował, czy to dyrektor zmieniał region, odchodził z naszego sklepu, czy jakiś kierownik awansował i byłem na takiej imprezie, powiedzmy, na pożegnaniu, na co mnie oczywiście odradzał mocno psycholog, żebym, żebym nie chodził na taką imprezę, bo to jest mocne wyzwalacze, wszyscy piją, no i ja mogę się wtedy napić. No więc siadałem, no ale ja twierdziłem, że, że no nie mogę tego nie jeść, bo źle to będzie wyglądało, wtedy jeszcze martwiłem się o ocenę, co inni powiedzą i tak dalej. Więc, więc poszedłem i chodziłem, no i po prostu nie piłem. Wszyscy pili, nie piłem. Na początku było trudno, ale też jest taka, w pierwszym miesiącu, jak to niektórzy mówią, że, że jest taka ciekawa, taka ciekawa sytuacja ma miejsce, że mówią, że to jest tak jakby miodowy miesiąc. Czyli jak nie pijesz te pierwsze kilka dni, to zaczynasz mieć takie poczucie, takiej trochę dostajesz pewności siebie, takiej dumy, że kurczę, ja wytrzymałem, zobacz, ja już nie piję, jak to jest fajnie nie pić. Budzisz się rano, głowa ci nie boli. Budzisz się rano, czujesz się w ogóle dobrze, w sensie, nawet jak, jak niektórzy twierdzą, że jego głowa nie boli, bo już jest tak zaprawiony w boju, że tak powiem, tak organizm przyzwyczajony do alkoholu, że go głowa nie boli, no to jednak nie wstaje w skowronkach, no bo wiemy, że alkohol, znaczy dużo osób nie wie, ale alkohol jest jednym z najsilniejszych depresantów, więc on powoduje to, że rano jak wstajemy po takim wypiciu, nie, nie musimy nie wiadomo jakiej ilości wypić. No ale jak trochę nawet parę piw wypijemy, no to rano nie wstaniemy w skowronkach, że o kurde, ale jestem dzisiaj wypoczęty, bo gorzej śpimy, zawsze po alkoholu, łatwiej się zasypia, ale na pewno nie śpi się lepiej. Ogólnie śpimy gorzej, budzimy się w nocy, o czym nie wiemy, bo nie, nie pamiętamy tego później, ale no to taka, to taka też ta rzecz, że, że ten miesiąc pierwszy jest taki fajny. Ja to miałem powiedzieć, że to jest miesiąc miodowy. U mnie ten miesiąc trwał dwa miesiące w sumie, a nie miesiąc, czyli ja miałem tak jakby dwa miesiące tego miodowego miesiąca, czyli mi przez dwa miesiące ja czułem tą dumę, tą taką uh, pewność siebie, że mówię, kurde, jak to dobrze jest. Także te wszystkie oczywiście rzeczy mi pomagały w chwilach zawahania, czyli dzisiaj nie piję, czy tam piętnaście minut nie piję, zmiana tych sklepów, wyrzucenie całkowicie alkoholu, no i mm, też było dobre to, że u mnie w domu, czyli moja żona też nie piła alkoholu, a w ogóle to moja żona poszła wcześniej na terapię współuzależnionych, także ona wiedziała też jak, jak postępować trochę, jak się zachowywać, także ja miałem, to, to miałem trochę łatwiej. No i ten, e, i ten strach taki mijał, w sensie nie bałem się tak, już się tego nie bałem, że nie piję, no tylko oczywiście z tyłu mi z głowy cały czas pozostawało, kurde, jak to do końca życia już nie pić, jak to będzie. Ta myśl mi przyświecała cały czas, to ona była długo, ja nie pamiętam, ale ona z rok mi towarzyszyła. Myślę, że ją zapomniałem, już tych obaw nie miałem, tego wszystkiego, to nie miałem, te obawy straciłem po roku.
Jak przyszedłem, jak przyszedłem na, na grupę, miałem tą rocznicę, że już rok nie piję i nagle, kurczę, jakiś mały tort, świeczka, słuchajcie, pierwsza świeczka, wiesz, że to takie, no, że taka, taka, że pierwszy rok nie piję, taka tak, celebracja.
Trzeba świętować. To celebracja, która buduje i pokazuje, że coś osiągnąłeś i chcesz zdobyć tą kolejną świeczkę na torcie.
Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak jest.
Coś, coś, coś tego typu. E, a mnie zastanawia, e, najgorzej mi się wydaje, że jak jest się samemu, sam ze sobą, no to ta walka psychiczna jest najcięższa, bo nic cię nie może od tego odciągnąć, powiedzmy.
Mhm.
No jasne, możesz włączyć sobie telewizor, ale gdzieś pewnie jakaś ta myśl była i na pewno też było u ciebie tak, że były momenty, gdzie byłeś sam po prostu, no bo czy to żona była w pracy i jak wtedy sobie radziłeś właśnie w tych momentach?
Mhm. Tak.
Czy, czy jak myślałeś, to miałeś jakieś aktywności, które na przykład szczególnie lubiłeś, nie wiem, zaczynałeś ćwiczyć, wychodziłeś na spacer, czy było coś takiego, co ułatwiało ci tą walkę myśli, że a jeszcze piętnaście minut, żeby przestać właśnie o tym jakoś myśleć?
Mhm. No tak, no bo jak jesteś sam, ja w ogóle ogólnie mm, zacząłem robić coś takiego, że znaczy tak, po pierwsze ja chodzę często, znaczy często, czasami przerywam, ale z reguły chodzę cały czas na siłownię i mi ta siłownia pomagała, czyli znowu wracam na siłownię, to jest troszkę inna dieta, trzymamy tą dietę, tak zwaną michę, no tam trzymałem trochę, trenowałem i to mi pomagało. Jak nie, to wychodziłem pobiegać. Na spacer też fajnie by pójść, ale by było, też chodziłem, ale w zupełnie inne miejsce. Akurat ja mieszkam na obrzeżach Warszawy, więc szedłem sobie po prostu do lasu. Chodzi o to, żeby nie pójść na spacer i nie iść po mieście na spacerach, wkoło są sklepy z alkoholem i zaraz pójdziesz, <laughs> zobaczysz i jeszcze ci się, już wtedy masz na wyciągnięcie ręki, no bo chodzi o to, że jeśli w domu nie masz alkoholu i postanowiłeś, że nie będziesz pił i, i, i że się leczysz, no to jeśli wyjdziesz na spacer, znaczy właśnie po ten alkohol, żeby się napić, to trzeba wyjść, dlatego się często mówi, dobra, jeszcze piętnaście minut, jeszcze piętnaście, jak już nie można wytrzymać. Natomiast jakbym poszedł na spacer w mieście i poszedł do, do no, no, no to raczej bym wolał iść na siłownię albo na rower pojechać, żeby nie, nie być blisko sklepu.
Albo już lepiej w tym domu byłoby zostać, niż wyjść i mieć widok, tak?
Tak. Tak, ale czymś się zająć, na pewno czymś jakieś znaleźć swoje hobby, albo które się już miało kiedyś, albo które się ma i czymś się no, zajarać, tak powiedziałbym, czyli żeby coś skupić na czymś uwagę, żeby nie myśleć o tym. I jak przychodzi ta myśl, znowu żebym się napił, czy zapalił, cokolwiek zrobił, nie wiem, tam inne rzeczy, no to taki, ja miałem to taki obrazek na, czyli też jak krytyka na, krytyk był na ramieniu, siedział, no to go tam w papę i mówię, zamknij się, nic nie piję, nic nie robię, albo jeśli on mi tam mówił, że źle coś robię, że, że nie dasz rady, jak nie dam rady, no to go w papę i siedź cicho. No i tak go, <laughs> takie wizualizacje małe.
A czy uciekałeś może do ludzi? Na zasadzie, jeżeli już ta aktywność, powiedzmy, poszedłeś na tą siłownię, ale dalej te myśli były, to mi się wydaje, że ja bym uciekł do jakiegoś grona ludzi, którzy na przykład wiem, że nie piją, na zasadzie, żeby kolejna ta aktywność, żeby zacząć mówić, rozmawiać z kimś, bo na siłowni też albo biegając, czy spacerując nawet w lesie, no mamy dalej tą gonitwę myśli.
Mhm.
Może i daleko jesteśmy od jakby tego alkoholu, tego naszego uzależnienia, ale myślimy jednak bardzo często.
Mhm.
Wyłączamy się, to jest w pewien sposób jakiejś medytacji, więc ja bym uciekł do ludzi, żeby z nimi zacząć rozmawiać w ogóle na różne tematy. I czy też miałeś takie zachowania, czy
Jest to tak, tylko że tam jest ta jeszcze, o właśnie, a propos tych obaw, bo o których, to, bo to będzie wiązało się też z tą obawą. Przede wszystkim te osoby, bo jak chcemy wyjść do ludzi, to kogo my znamy? Tak naprawdę jak pijemy, to w dziewięćdziesięciu procentach znamy osoby, które piją. No bo ludzie, osoby, które nie piją, w ogóle alkoholu nie spożywają. Ja myślałem, że nie istnieją takie osoby, ale teraz mam wokół ludzi, co praktycznie w ogóle nie piją. No, może ich widziałem raz w roku, że któryś tam się jakąś tam lampkę napił czy coś. Więc wtedy mi się wydawało, że takich ludzi nie ma. Więc no i oni też raczej stronią od ludzi, którzy cały czas piją, no bo ten, kto nie pije, nie że ma problem, tylko po prostu nie pije, bo nie pił, nigdy nie smakował mu alkohol, nie pił i tak dalej, no to on nie będzie siedział. Przykład tutaj bym dał nawet, e, e, chyba nawet Mariusza Pudzianowskiego, który kiedyś powiedział, że on nie, nie pije alkoholu, bo nie lubi, poza tym nie smakuje mu, poza tym by nie pił, bo on trenuje, no i by nie chciał tracić formy, no bo to później trzeba, kilka dni się gorzej czujemy, no to jest ten spadek formy, więc by tracił tą formę, nie miałby tak na, na tak wysokim poziomie. Więc on mówił, że no to nie sądzę, że Mariusz Pudzianowski wchodzi do, do grona osób pijących i, i, i tego, więc by musiał znaleźć te osoby. Wiesz co, dlatego myślę, że tak jak ja poszedłem na siłownię, no to raczej tam spotykałem osoby, które mniej spożywają alkoholu, bo te osoby, które tam ćwiczą aktywnie, też oczywiście są osoby, które ćwiczą i piją cały czas, ale chodzi mi też, jest dużo osób, które stawiają mocno na sylwetkę, na zdrowie i one nie spożywają alkoholu. No to, to myślę, że to ciekawa jest alternatywa. Na pewno uciec do kogoś i tak, na pewno porozmawiać z kimś, kto nie pije. To takich osób szukałem, tylko ja ich wtedy miałem mało. Miałem kolegę, znaczy mam nadal, razem takiego właściwie mój przyjaciel, Konrad, z którym razem zaczynaliśmy pić alkohol. On po mnie przestał, półtora, półtora miesiąca jakoś tak po mnie przestał. On był, i o dziwo, on był na tylko czterech spotkaniach A A, nigdy nie chodził na żadne. To tak jak ktoś mówi, że bez terapii nie da rady i ja nie polecam bez terapii, ja byłem na terapii, polecam terapię, ale ja z nim dużo rozmawiałem, razem się wspieraliśmy, razem dużo rozmawialiśmy, ja mu przekazywałem, co się na terapii uczyłem i właśnie ja z nim dużo rozmawiałem, czyli jak miałem trudne chwile, to teraz sobie przypominam tak, to ja do niego dzwoniłem i razem sobie rozmawialiśmy na ten temat.
to ci, to ci to ułatwiało? Jeszcze chciałem wrócić do tego przykładu Mariusza Pudzianowskiego, bo jego motywacją była ta kariera sportowa. I właśnie chciałem zapytać, co było twoją motywacją największą?
Co moją to chyba, żebym no, zrzucił parę kilogramów, żebym dobrze wyglądał, lepiej się czuł. Bez tego alkoholu już się lepiej czułem zdecydowanie, no bo lepiej się wysypiałem. Mówię, rano wstawałem codziennie tak samo, czyli bardzo dobrze się czułem rano wyspany i fajnie się czułem. No ale jeszcze ta, ta sylwetka, żeby lepiej wyglądała. Ja tam zawsze jakaś ta siłownia mi towarzyszyła od drugiej klasy szkoły podstawowej. Jeszcze pamiętam, że w domu nawet cegłami ćwiczyłem, bo nie było, za moich czasów nie było żadnych, trzy w Warszawie siłownie były, więc, więc w ogóle, także nie było tak ciężarków jak teraz, że można sobie kupić dostępne, no to, a były po budowie u mnie jakieś małe dwie cegły leżały, no to wziąłem sobie te cegły i cegłami ćwiczyłem. Także no, tak moją motywacją było sylwetka.
Czyli patrzyłeś na siebie, czyli jakby twoja forma, twoje zdrowie, uznałeś, że dużo bardziej ci na tym zależy niż na piciu dalej.
Tak.
Jakby to picie, no właśnie, bo trzeba znaleźć sobie to coś, co jest dla ciebie dużo ważniejsze, bo rozumiem, że tak jak przykład Mariusza, on miał tą karierę, to było jego całe w sumie życie, on się temu właśnie poświęcał, to wiązało się z prawdopodobnie zarabianiem też pieniędzy, więc było dużo takich pewnie rzeczy, co powodowało, że on nie chciał pić tego alkoholu, więc czym chyba więcej znajdziesz tych rzeczy, które cię motywują, to jest chyba łatwiej, prawda?
Tak jest. Tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak, no dlatego mówiłem, że to fajnie jest mieć coś taką na coś zajawkę, nie? Żeby się czymś zajarać, żeby mieć swój jakiś, nie wiem, no hobby i się na tym skupić trochę. No, może nie, nie każdy ma, że na przykład, nie wiem, będzie zima, a on ma hobby łowienia ryb i będzie latał przerębel rąbał teraz, żeby się <laughs> dostać do ryb, znaczy, żeby je łowić, no ale chodzi mi o to, żeby czymś się zainspirować albo cokolwiek z- zrobić. Można wtedy, ja też oglądałem filmy, też oglądałem takie filmy inspirujące, czyli albo takie, które o alkoholu też, jak ludzie, nie pamiętam jak ten film się nazywał, Lot czy coś z Denzelem Washingtonem, był taki, że on był, że on dobrze wylądował tym samolotem, no ale okazało się, że on był tam chyba po alkoholu, czy już nie pamiętam dokładnie, bo to dawno temu ten film oglądałem. Więc takie filmy też oglądałem, bo one mnie też, żeby tak mnie trochę podbudowywały, inspirowały, no że inni to do, do, do tego doszli, czyli przestali pić i jakoś dali radę, nie? Że, i dlatego sobie później powiedziałem takie, takie hasło: przestań pić, zacznij żyć, ale to dopiero po roku gdzieś tak miałem. No, po roku jak nie piłem.
Właśnie, też myślę nad taką aktywnością, która jest stricte y, związana z tym, że nie można pić. No bo wiadomo, jeżeli ktoś ma hobby, na przykład jazda na rowerze, y, kolarstwo na przykład, no to wiadomo, że jak się napije, no to ta jazda no, będzie nijaka, a o tyle, o ile przerębel zrobić w lodzie i łowić ryby, to można jeszcze pić alkohol, prawda?
Mhm. Mhm. No tak.
No bo No właśnie.
Mhm. No i tutaj by, tak, to, to dobrze zauważyłeś, bo też nie można te, robić tego hobby, czyli jeśli ktoś y, y, jeździł na ryby, a na rybach wiadomo jak jeżdżą, piją, <laughs> to był zły przykład. Czyli ryby nie są najlepszym przykładem, bo można sobie siedzieć stacjonarnie, można sobie wypić. To nie jest dobry przykład. E, tak, ba- bardziej takie hobby, które wymaga, po prostu chodziło mi, żeby oderwać tą głowę, ale na pewno nie robimy tego, co robiliśmy, czyli jeśli jeździliśmy zawsze na ryby i tam piliśmy, no to nie robimy tego, to, to, to nie.
Okej.
Po prostu musimy życie zmienić.
Czyli czasami się to wiąże w sumie z zakończeniem jakiejś pasji?
Tak.
Czyli jeżeli ktoś łowił ryby, ale zawsze to było na przykład przy alkoholu albo zdecydowaną większość, to musi skończyć łowić ryby, tak naprawdę kończąc z alkoholem.
Mhm. No tak, na, na pewno na, na pewno na, na początku, nie wiem, czy w ogóle bym do tego wracał kiedykolwiek, no bo to jest takie, żeby nie było tych wyzwalaczy, żeby nam nie przypominały o tych rzeczach, czyli nasze życie jest zupełnie inne, musimy całkowicie raz, że je przewartościować, później jak czym dłużej nie pijemy, nie palimy, w ogóle jesteśmy poza nałogiem, to zaczynamy myśleć o, zaczyna się wszystko zmieniać, w sensie inaczej na to patrzymy, ale też nie możemy, żeby nie było tych wyzwalaczy, czyli nie chodzimy na imprezy tam, gdzie piją alkohol, nie robimy tego, bo dużo osób ma hobby po to, żeby pić alkohol dalej. I to jest taki na przykład, idzie pobiegać, załóżmy, że biegają, ale piją alkohol i zawsze pili alkohol. No i stwierdza, że on musi się napić piwa na przykład, no bo on odbębnił, sieknął pięć czy dziesięć kilometrów, a może dwadzieścia, taką nagroda, tak, i on się może wtedy napić.
Czyli jako nagroda.
No i jeśli on też był do tego przyzwyczajony, że pił zawsze po, po bieganiu, no to, no to trzeba by trochę inaczej to zrobić, inne i zmienić. No miałem, słyszałem też o takim znajomym i opowiadał, znaczy on tak robił, a nie opowiadał, to znaczy widziałem to na własne oczy, że on chodził na jakieś takie długie, nie nazwałbym to spacery, tylko nie wiem, idą pięćdziesiąt kilometrów, to są jakieś takie, że idą na metę i idą wspólnie, do, do, znaczy ze startu do mety mają do przejścia pięćdziesiąt kilometrów. No i on chodził i on tak mówi, ja to tak lubię, bo to tak dla zdrowia. Ja mówię, ale co ty tam wtedy robisz? No zawsze ze sobą mamy małpkę, jakąś tam setkę, dwieście gram wódki albo jakieś piwo tam tego. No i no to to nie jest tędy droga, to nie o to chodzi. To, więc niektórzy robią sobie właśnie, z, z, czy tak jak wspomniałeś właśnie z tego, może jeżdżą na te ryby nie dlatego, żeby, żeby, że sam go kręci te łowienie ryb, tylko ogólnie ta otoczka, czyli fajnie jest, bo niby, że jest wyluzowany, bo pije alkohol z kolegami. No to
Czyli to jest coś w rodzaju tego, że większość ludzi do klubu, mimo że tańczą tam e, pod wpływem alkoholu, to niekoniecznie tam są sami pasjonaci e, tańca.
no tam w większości nie ma pasjonatów tańca, tylko pasjonatów alkoholu albo innych środków.
Coś, coś, czyli coś, tak, czyli coś to jest tego rodzaju, że osoby Tak.
Tak. Czyli oni w ogóle, no tak, no bo tam jest więcej, no to chodzi o całą tą otoczkę w koło, to niby lubimy tą atmosferę, ale tak naprawdę nam zależy najbardziej na alkoholu. Jaki to będzie pretekst, czy to będzie, nie wiem, bo, bo biegałem daleko, albo nie wiem, na spacer daleko poszedłem i się napiłem. Nieważne co wymyśli, ale to jest tylko stricte robione pod, pod ten alkohol. Czyli do, dorabianie sobie historii do tego, do tego alkoholu, no, żeby można było, żeby mieć przed sobą takie usprawiedliwienie, bo to też jest taki ten mechanizm iluzji i zaprzeczeń, który mamy jako osoby uzależnione, no to on jest taki, że my po pierwsze zaprzeczamy, że nie jesteśmy tym, nie jesteśmy uzależnieni, a żyjemy w tej iluzji, że, że my nie pijemy, a tak naprawdę, no bo to inni napili się, no to ja trochę się napiję, tak? To, to, to w sumie, no inni pili, to ja też się napiłem, to dla dobrego towarzystwa, albo jestem cały tydzień zestresowany, nie? To tak mają ci wysoko funkcjonujący alkoholicy, czyli są na wysokich stanowiskach. No i tam też tak słyszałem, że jak koledzy mi opowiadali, no to, że oni mają zestaw startowy, czyli on na parkingu wysiada z samochodu i ma zestaw startowy, czyli setka i piwo, czy tam dwa piwa, albo dwie setki i piwo. Wchodzi, że wypić setkę, a wrócić do domu, że niby z piwem, że on tylko piwo pije, bo ja sam tak robiłem, nie? Żeby żona nie widziała, że ta setka wpadła, e, a żeby nie czuła ode mnie tego alkoholu, no to trzeba było piwa się napić, no to wtedy otwierałem piwo, no bo ja z pracy zmęczony, wiesz, ale już tam wcześniej setka weszła, nie? <laughs> No.
Dziękuję Ci, Norbercie, za odpowiedzi na te pytania nurtujące mnie.
Dzięki.
Bardzo miło się rozmawiało dzisiaj.
Dzięki, do zobaczenia, do, no oglądajcie, subskrybujcie i tam przychodźcie, posłuchajcie, może, może, może was coś zainspiruje, może wam podpowiem, bo wiem, że niektórzy boją się iść na terapię, więc jak się boją na terapię, w sensie, że albo iść na, na, na taką grupę, no, że, bo, bo uważają, albo nie przyznają przed sobą, że, że są alkoholikami, no to zapraszam, może kogoś zainspiruję, może, a jak chociaż jedną duszyczkę uratuję, to będzie.
Dawajcie. I zadawajcie pytania te, których ja nie zadałem, a Was ciekawią.
O! Jak macie jakieś pytania, to piszcie, napiszcie na przykład na, na jedno pytanie jakieś, zadajcie jedno pytanie, które was na przykład nurtuje, niekoniecznie was, bo może nie wy macie problem, ale wasz partner czy partnerka, a wy jesteście tą osobą z drugiej strony, tą współuzależnioną, albo nie, nawet nie wiecie, że jesteście współuzależnioną i chcecie się zapytać, jak z takim partnerem postępować albo co robić, zadajcie pytanie, postaram się odpowiedzieć, powiem wam, znaczy oczywiście z, to jest, nie jestem lekarzem, to będzie doświadczenie moje i ewentualnie mojej żony, która ze mną wiedziała, jak postępować. Także zapraszam.